Dzień dobry kochani, witajcie w haulu zakupowym z bonprix. Dziś przychodzę do Was z filmem z serii Oczekiwania kontra rzeczywistość i pokażę Wam mega fajne rzeczy. Mam dwa zamówienia, jedno już widziałam, mierzyłam, a drugie to jest dla mnie totalna nowość, także reakcja będzie pierwszorzędna. Zaczynamy. I zaczniemy sobie od tej paczki. Tutaj w ogóle mam futro białe, także to sobie zostawimy na za chwilę. Podtrzymam Was jeszcze w niepewności. I zaczniemy sobie od zwykłego takiego kremowego golfu. On w ogóle był teraz w mega promocji za trzydzieści osiem złotych. To jest mój drugi golf, dokładnie taki sam. Pierwszy po prostu mi się poplamił przy dziecku. Z racji na to, że tutaj jest bardzo dobry skład, to stwierdziłam, że chcę go ponownie. Zazwyczaj kosztuje sześćdziesiąt pięć złotych, ale teraz ten kolor akurat był za trzydzieści osiem. Może się też załapiecie, także mega Wam polecam. Sprawdźcie sobie linki w opisie. To jest rozmiar trzydzieści dwa na trzydzieści cztery i jeżeli chodzi o skład, bo na bonprix widziałam dwa podobne e, golfy. Jeden ma gorszy skład, a drugi ma lepszy, to tutaj mam ten lepszy, sto procent bawełna. I ja już niejednokrotnie go miałam na sobie i zawsze się pytacie, skąd mam ten golf? Okej, zakładałam go z koszulką na twarzy, żeby po prostu mój makijaż nie odbił się na golfie. Także to jest taki mały mój trik. On jest trochę dłuższy, bo ja go sobie tu podwinęłam, więc ogółem jak ktoś lubi dłuższy, no to jest dłuższy. Bardzo fajny, naprawdę za trzydzieści osiem złotych bawełna to jest po prostu must have. Jeżeli chodzi o strukturę, postaram się Wam tutaj pokazać. Tak wyglądają tu zakończenia i tak samo tutaj przy golfie też mamy tutaj gładki materiał, a tutaj są takie prążki. Bardzo fajne, naprawdę trzydzieści osiem złotych to jest mega tanio, także zajrzyjcie sobie. Rozmiar trzydzieści dwa na trzydzieści cztery. Ja mam moje wymiary sto sześćdziesiąt cztery centymetry wzrostu, tutaj mam osiemdziesiąt trzy, sześćdziesiąt sześć, osiemdziesiąt trzy i na mnie zawsze trzydzieści dwa, trzydzieści cztery z bonprix pasuje, trzydzieści sześć już jest takie ryzykowne i tutaj właśnie dziś pokażę Wam parę takich ryzykownych rozwiązań, ale zanim do tego dojdziemy, to tutaj mam e, torebkę, właściwie to jest taka nerka srebrna, bo zorientowałam się, że właściwie jak przyjdzie wiosna, to nie mam żadnej takiej jasnej torebki. Mam oczywiście e, tą słomkową, ale nie mam malutkiej i w jakiejś promocji, chyba za pięćdziesiąt pięć złotych, była właśnie taka. Ja ją pierwszy raz oglądam. Pasek jest pewnie schowany w środku, no ale myślę, że e, na wiosnę coś takiego sobie tu gdzieś albo tak, albo z tyłu, albo ogółem ja noszę zazwyczaj nerki tak.
Z jednej strony jest taki srebrny, a z drugiej jest taki czarny. Paski to są takie rzeczy, które często się niszczą, jeżeli są z ekoskórki, a tutaj z materiału to on będzie po prostu na lata, więc mega fajnie. Jeszcze musiałabym sobie to podregulować, ale spróbujemy sobie to tak założyć i wiecie, taki pasek bardzo fajnie też wygląda. Ogółem można to nosić jako torebkę. Czemu by nie? Jeszcze Wam pokażę w środku, jak wygląda. Tutaj jest kieszonka oczywiście na jakieś ważniejsze, cenniejsze rzeczy. Tutaj jest jeszcze taka mała, powiedzmy na klucze. Fajna, naprawdę fajna. Jest taka, że rzuca się w oczy, więc ten pasek robi niesamowitą robotę. Bardzo fajna, pięćdziesiąt pięć złotych. Ja oczywiście jeszcze zamawiałam, jak była promocja, było teraz minus piętnaście procent i darmowa dostawa.
Mały przerywnik, ponad pięćdziesiąt procent moich stałych widzów, którzy regularnie mnie oglądają, regularnie do mnie zaglądają, nie subskrybuje mojego kanału, dlatego serdecznie Was zachęcam do kliknięcia subskrybuj oraz dzwoneczka, aby powiadomienia pojawiały Wam się na bieżąco. Dzięki temu moje zasięgi poszybują do góry, a ja będę Wam bardzo wdzięczna.
Ok, kolejna rzecz, jaką Wam pokażę. Sprawdziłam cenę, to jednak pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, a tutaj pokażę Wam shorty za pięćdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, bo troszeczkę się zainspirowałam na Instagramie i zauważyłam, że e, shorty, takie większe, można wystylizować w sposób taki klasyczny, elegancki, więc e, postanowiłam, że coś takiego poszukam i znalazłam. Wiem, że tutaj, jeżeli chodzi o skład, to nie było idealnie, bo tutaj było tak sześćdziesiąt procent poliester, trzydzieści pięć procent poliester z recyklingu i pewnie pięć procent elastan, więc one są typowo poliestrowe, natomiast ja tak bardziej o nich myślałam jako na zimę, chociaż na lato też by mogły być, chociaż nie wiem jak z tym składem, ale mają bardzo ładne tutaj takie eleganckie guziki. Wydaje się, że są jakościowo dobre. Okej, jestem, słuchajcie, nie ma źle. Co prawda wydaje mi się, nie wiem czy wy to widzicie, ale one troszeczkę prześwitują, bo ja włożyłam sobie ten golf pod spód i no ja go tutaj widzę, że delikatnie prześwituje, ale wygląda to dosyć dobrze, bo one są szerokie. Wiecie, jak macie takie obcisłe jakieś spodenki, to nie wygląda to jakby korzystnie dla sylwetki. Ja zamówiłam rozmiar trzydzieści cztery. Popatrzę sobie do lustra, wybaczcie, że tak tyłem się do Was ustawiam, ale też myślę, że tutaj to wszystko fajnie widzicie. Jakby się je wyprasowało, to całkiem fajnie. Jeszcze do tego jakaś, wiadomo, torebka, niekoniecznie ta, ale no nie wiem, czarna, czy czarna będzie pasować, to może już będzie za dużo się tutaj działo, ale coś Nie, to może do końca nie pasuje, bo tutaj mamy srebrne elementy, a tu są złote. Fajnie, spoko. Do tego jeszcze jakieś buty. Aha, nie wiem, czy tu czarne kozaki będą pasować. Słuchajcie, może zaryzykujemy, bo kolejną rzecz, jaką mam z bonprix, są to takie kozaki. Kto mnie ogląda na Instagramie, to wiecie, że tam wrzuciłam rolkę e, właśnie z tamtego zamówienia. Pokażę Wam je z bliska. To niestety nie jest prawdziwa skóra, tylko to jest ekoskóra, ale na bonprix można kupić też e, buty w, z, z prawdziwej skóry. One są tak wykończone, że są troszeczkę tutaj pomarszczone i zamek nie jest doprowadzony do samego końca, tylko właśnie tutaj do połowy. Wysokość to ciężko mi tutaj określić, myślę, że to jest około może siedmiu ośmiu centymetrów. Także to jest takie prawie, że moje maksimum, w którym potrafię <laughs> biegać. No, może to tutaj nie wygląda najlepiej, bo e, jednak bardziej by pasowały tutaj beżowe e, kozaki, ale myślę, że one są naprawdę mega ładne. Pokażę Wam spódniczkę, która właśnie była z pierwszego zamówienia i ona tutaj będzie bardzo fajnie pasowała. Tutaj dobrze to wygląda. To jest spódniczka, już mam drugą taką, bo pierwszą kupowałam chyba niecałe pół roku temu i pierwsza była kremowa. Ona bardzo fajnie mi się sprawdza. Ma tutaj fajną kieszonkę, zawsze mi się tu telefon zmieści. I jak zobaczyłam, że czarna jest przeceniona chyba ze stu złotych na pięćdziesiąt złotych, jeżeli się nie mylę, to stwierdziłam, dobra, też ją wezmę, bo mam e, jakby już sprawdzony ten fason. Natomiast czarna ma to do siebie, że e, czarna troszeczkę łapie różne takie ciciki. dziewięćdziesiąt osiem procent bawełna, dwa procent elastan, ale ta bawełna jest taka, że przyciąga te ciciki, także trzeba sobie ją odkłaczyć. No ale ja się bardzo dobrze w niej czuję, także sobie ją zostawiam. Tutaj jest taki w ogóle guzik, pokażę Wam, jak ona jest uszyta. To na tej zasadzie wygląda, że tu mamy taki płat materiału przekrzywiony i to, że tutaj jest taka asymetria, to dodaje takiego, nie wiem, pazura czy takiej ciekawości, więc bardzo mi się to podoba. Jeszcze mam tutaj jeden sweterek, tylko czekajcie, nie mogę go na razie przymierzyć, bo nie będzie mi pasować do futerka. Przechodzimy do punktu, który najbardziej mnie ciekawi. To jest futerko. Ono jest jakby na bazie, ma taką strukturę baranka. Słuchajcie, ono ma rozmiar trzydzieści sześć, więc ja się tu trochę obawiam, żebym ja w nim nie utonęła. dwieście czterdzieści złotych, ale stwierdziłam, że chcę mieć coś jasnego. <laughs> Słuchajcie, ja już się stresuję. Nie wiem, jak to będzie. E, on ma taki pasek, to co się tutaj obawiam, myślałam, że to będzie może inny materiał. Tutaj jest e, ekoskórka, więc obawiam się, że to Za parę lat będzie już totalnie jakby zniszczone. Można sobie ten pasek tutaj z tyłu zawiązać i na przykład wyglądam o tak, więc mam luzem te futerko. Troszeczkę te rękawy są tutaj dla mnie szerokie, ale no może to tak ma być. <laughs> No nie wiem, słuchajcie, muszę na siebie trochę popatrzeć. Ciekawe, ciekawe rozwiązanie. Musiałabym zapytać męża, co o tym sądzi. I futerko jest na guziki, ale już widzę, że ja bym musiała te guziki poprzesuwać, bo jak zapnę tutaj na ten guziczek, to to wszystko mam szerokie, więc ja bym wolała sobie to tutaj jakoś bardziej ścisnąć. Wygląda może trochę jak szlafrok. Jeszcze te buty, nie wiem, czy do końca to pasuje. Jakby, nie wiem, czy czarna torebka tutaj będzie pasować. Są kieszenie? Czy tu to są kieszenie? <laughs> No wyglądam inaczej, inaczej niż zwykle. Nie, ta torebka chyba nie za bardzo. Nie no, wiecie co, spójrzcie, mi się wydaje, że to fajnie wygląda, że to nie jest obciachowe i że mogłabym sobie je zostawić. Zauważyłam i to wydaje mi się, że jest częsty problem wśród kobiet, że bardzo często na przykład potrafimy sobie z naszej garderoby zrobić jakąś stylizację i jak ją mierzymy, to wydaje się super, ale potem jak przychodzi to do wyjścia, trzeba dobrać buty, to się okazuje, że nie mamy takich butów, które pasują, bo mamy pełno czarnych, a nie mamy na przykład brązowych albo jakichś beżowych. I też jest problem z okryciem wierzchnim. Ja bardzo często na przykład jak ubierałam e, na zimę spódniczki, jakieś sukienki, grubsze rajstopy, to się okazywało, że nie miałam okrycia wierzchniego i często rezygnowałam z danej stylizacji i wracałam do jakichś spodni, jeansów i znowu nie było tego efektu wow, który chciałam osiągnąć, właśnie przez to, że nie miałam Uff, ej, słuchajcie, już się grzeje, że już nie miałam e, tego okrycia wierzchniego, a no i właśnie nie mam takiej, e, takiego jasnego okrycia wierzchniego, mam krótką kurtkę jasną, taką jak e, ten odcień, natomiast nie mam płaszczyka, więc myślę, że to fajnie wygląda. O, on ma tutaj, pokażę Wam w przybliżeniu, taki kołnierz, można sobie to podnieść, jak będzie zimno, no pewnie jakoś tam można sobie szalikiem mm, tu wszystko zawiązać, e, ale bardzo fajnie wyglądają takie futerka z golfem. Słuchajcie, ja jutro mam urodziny. Nie wiem, kiedy opublikuję ten film, postaram się jak najszybciej, ale jutro mam urodziny i chyba sobie w tym futerku pójdę na tą imprezę urodzinową, bo odprawiam urodziny w restauracji. Tak stwierdziłam, że no, życie jest tylko jedno. Zazwyczaj nie odprawiam urodzin, ale po prostu trzeba korzystać z życia, także może się tak po prostu wystroję i od razu będzie widać, że idzie solenizantka. Tylko założę sobie inne buty, bo te buty jednak e, czarne to tutaj nie za bardzo pasują. Dajcie mi znać, co o tym sądzicie, czy to już jest too much, czy jest w miarę okej. Aha, jeszcze odnośnie, jak już ściągam ten płaszcz, to możecie sobie zobaczyć, że tutaj jest no poliestrowa podszewka. E, ale myślę, że to jest taka rzecz, która jest to okrycie wierzchnie, które po prostu czasami się przydaje. Nie trzeba w nim chodzić non-stop, Ale czasami się przyda, jak gdzieś idziecie na jakąś okazję i po prostu takie okrycie wierzchnie ratuje Wam stylizację. I mam jeszcze jeden taki golfik, mega fajny wzór. Słuchajcie, jak tak często przekłada się golf przez głowę, to te włosy mogą, że tak powiem, oberwać i chodzi mi o to, że się szybciej później przetłuszczają zimą właśnie. Sięga dotąd, ale ja sobie go wolę włożyć do spódniczki, bo wtedy jakby optycznie wydaje mi się, że dobrze to wygląda. I uważam, że ten golfik jest mega. Cała ta stylizacja właśnie wygląda o tak. Jeżeli chodzi o skład, pięćdziesiąt procent wiskoza, dwadzieścia osiem procent poliester, także nie ma idealnie, i dwadzieścia dwa procent poliamid. Zastanawiam się, czy wszystko Wam pokazałam. Jeszcze jedną rzecz mam z kategorii domowej. To są takie dwa ręczniki na ziemię do łazienki jako taki dywanik po wyjściu z prysznica czy tam wanny. sto procent bawełna, taki wymiar, chyba to jest pięćdziesiąt na osiemdziesiąt i ja już mam takie dwa, kupiłam je lata temu, bardzo mi się sprawdziły, więc postanowiłam, że zamówię je ponownie, bo jednak często się te dywaniki wymienia. To nie jest taki typowy dywanik, on ma strukturę, po prostu jest miękki jak ręcznik. Dobra, moi kochani, także tym akcentem kończę ten haul zakupowy. Uważam, że haul jest mega udany. Zachęcam ponownie do śledzenia mnie na moim Instagramie, ponieważ tam planuję co jakiś czas wrzucać jakieś nowe stylizacje. Także jeżeli Wam się podobało, zachęcam do lajkowania. Pamiętajcie o tym, żeby subskrybować mój kanał. No i do zobaczenia. Cześć!